O, jaki piękny dzień. Taki specjalny dzień. Trzeba się obudzić. Trzeba się zarelaksować. Idę obudzić tego. Idę obudzić tego. Idę obudzić tego mojego słoneczka. Słoneczko, budzimy się. Halo, wstajemy. Pinki, potrzebuję pomóc. Tak? Obudź jeszcze mojego słoneczka? Proszę. No dobra. Już idę na górę. Słoneczko, wstawaj! Już!
A ja stwierdziłam, że śpię.
<laughs> Stwierdziła się, śpi. Sunset! Tak, Pinki? O, mama, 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 mama. O! A twoje słoneczko stwierdziło się, że idzie spać.
O, ty masz mokre łapy, zabieraj się.
<laughs> Słoneczko. Ja bym sobie żarty zrobiła. Dobrze. Siemanko!